Bardzo fajny Citroen C2 w wersji VTS. Już Wam pokazuję, co tu się wydarzyło. Znaczy, w sumie nic strasznego, ale tak trochę ku przestrodze. Zdjęta zwrotnica. Już Wam pokazuję, co się stało, co się stanęło. Ano dlatego, żeby kół nie dojebywać jak jakiś opętaniec <laughs> pneumatem w opór, bo pan pojechał wymienić koła na zimowe i co? Dwie śruby wyszły z mięskiem, z gwintem, po prostu. O. Także piasta do wywalenia, łożysko do wywalenia. No i tyle. Dlatego warto chociaż z wyczuciem ręką dokręcić, jak się nie ma klucza dynamometrycznego i tyle. Trzymajcie.